Siemanko, ja jestem JeżTritsus i witam w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, ludziska, otóż dzisiaj jesteśmy po raz kolejny, słuchajcie, na koncie e, Pay to Win, czyli na koncie, na które wydaję dużo pieniędzy, żeby dropić dużo megaboxów, dużo innego rodzaju rzeczy także. I słuchajcie, w tym odcinku naprawdę nam się poszczęściło, ponieważ tak, mamy dużą ofertę Złoty Tydzień, która daje nam sto siedemdziesiąt gemów, dwa tysiące czterysta monet oraz pięć megaboxów. Mamy zniżkę na megaboxa rzecz za czterdzieści dziewięć tylko e, jest gemów, więc to jest bardzo, bardzo fajna rzecz także. Na pewno sobie kupimy i to już jest sześć megaboxów i być może kupimy sobie coś jeszcze, ale zaczniemy z pewnością od kupowania punktów do wszystkich zadymiarzy, ponieważ chcemy ich szybko maksować, to jest konto w końcu pay to win, więc wydajemy cały czas wszystko, co mamy, ludziska, a wy na samym początku, zanim otworzę jakiekolwiek megaboxy, zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał. I słuchajcie, ogólnie zaczynamy od, uwaga, tak, bierzemy sobie dziesięć biletów, to nam się przyda. Możemy pierwszy raz zagrać w ogóle w walkę z bossem, dlatego że wcześniej nigdy nie grałem, ale teraz chciałem otworzyć trzy skrzyneczki. Dobra, są nam potrzebne. Być może uda nam się coś trafić zresztą, słuchajcie, z tych skrzynek, a to by było kompletnie idealne, ludziska. Dobra, uwaga i ostatnia skrzynka. Niech się trafi zadymiarz. Dawaj, dawaj, dawaj. Ach, no dobra. Nie ma zadymiarza. W takim razie teraz próbujemy zagrać w walkę z bossem. W ogóle teraz nie da się dropić już skrzynek za bilety, tak? Czy mi się zdaje? W sensie już w ogóle nie można kupować biletów e, ogólnie w tym, w sklepie, co mi się nie podoba. W ogóle mi się to nie podoba, ludziska, dlatego że skąd będę miał małe skrzynki? Lubiłem robić openingi dwustu skrzynek na przykład małych, a teraz się nie da kompletnie, więc jest to dosyć lipne. Zagramy sobie Frankiem tutaj. E, o, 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 o. Dobra, uwaga. O, dobra, nice. I tak. Wyzwanie na normalnym to będzie łatwe, ale gramy pierwszy raz na tym koncie, e, bo chcę zobaczyć, czy coś się zmieniło, jeżeli chodzi o przydzielanie na przykład e, różnego rodzaju po prostu punktów i tak dalej za to, za przydzielanie żetonów, za które możemy dropić sobie e, skrzynki. No i chcę zobaczyć też, czy jest na przykład trochę trudniej, czy też nie. O, tutaj piszecie mi komentarze na YouTubie cały czas, z czego bardzo się cieszę, ale dobra, my musimy rozwalać tego robota. Pyk, uniknijmy tego i bum, bum. Okej. Weź go tankuj, mordo. Ej, ten Daryl to jest jakiś nubek. Takie mam wrażenie. E, dobra, tutaj musimy uciec, bo on będzie zaraz w nas strzelał pewnie. Dobra, ucieknijmy sobie trochę, dlatego że przydałoby nam się życie, szczerze mówiąc. I go rozwalimy wtedy i otwieramy następnie pierwszego z naszych megaboxów, słuchajcie, dlatego że trzeba otworzyć megaboxy w końcu. E, ej, dobra, wiecie co by było najlepsze? Gdyby tutaj było ogólnie...
O, okej, dobra, zablokowany. O nie, ten Daryl, wy go widzicie? Wy go widzicie, co on robi? O, ludzie, no niestety, ale to jest mało pucharkowy poziom, więc w sumie nic dziwnego z drugiej <laughs> strony, że ci ludzie tak grają w ten sposób, bo inaczej by grali dużo lepiej. E, no walka z robotem zbytnio się nie zmieniła, słuchajcie. Tak, chciałbyś, chciałbyś mnie bić, robot, chciałbyś. O, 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 o. O nie, tylko Colt, tylko Colt żyje, słuchajcie, nie mo-, ej, nie, dajcie spokój, no nie możemy przegrać z takimi robotami. O co chodzi? Ja tego, ludzie, nie rozumiem. Jak na normalnym poziomie przegramy, to to będzie po prostu żałosne. To będzie prawdziwe, prawdziwe, żałosne widowisko, ludzie. I to tak kompletnie żałosne. Dobra, jest wasz wybawca, jest Frank. O, o, dobra, ty tutaj. O nie. Nie dajemy mu się. O kurczę, ten. Oni są najgorsi, słuchajcie. Oni są najgorsi. Kompletnie są najgorsi. I znowu padłem. Znowu, znowu wszystko jest w rękach Colta. A ja mu aż tak nie ufam, szczerze mówiąc. Nie! O, co się stało? O, parę sekund. Parę, parę sekund mnie dzieli od tego, żeby wrócić, słuchajcie, i móc także się bić. Ale kurczę, testowanie tego na tym koncie to jednak nie był wcale dobry pomysł. Jeszcze Frankiem, którego nie mam prawie w ogóle zmaksowanego. Dawaj, Colt, teraz. Teraz jest nasz czas. Teraz jest nasz czas, żeby go bić. Okej, okej. A tamten Daryl znowu został pokonany. Jakby mnie to dziwiło. Oh man! Co jest? Ile tutaj jest tych gości? Bang. Okej. Okej, uwaga, uwaga. To jest moja mistrzostwa, mistrzowska akcja. Mówiłem, mówiłem, to była mistrzowska akcja, serio, ludzie. Uratowałem tym czymś, dokładnie. O, Daryl, pomóż. Dobra, niech będzie, sam sobie pomogę. Sam sobie pomogę. O, <laughs> już po nim, już po nim, serio? O, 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 o. Okej, dobra, przeżyjmy tylko to. Teraz zestunujmy go i już mamy to wygrane. Już mamy to wygrane. Uwaga. Bang, bang. Jest! Udało się. Udało się. Nie było to jakieś trudne, ale łatwe też nie było, szczerze mówiąc. Dobra, dostaliśmy gwiezdny żeton. Co jeszcze się dostaje teraz za to? To jest bardzo, bardzo ważne pytanie. Naprawdę bardzo ważne. sto, o, sto żetonów, dobra, czyli to jest jedna skrzynka równa. No ale to nie jest wcale fajne. To nie jest w ogóle fajne, ludzie. Ech, nawet nic mi się z niej nie trafiło. No ale teraz na szczęście otwieramy Megaboxa i przydzielimy sobie w zamian za dzielną grę dla Franka, albo ej, dobra, niech będzie. Dla Sprouta to przydzielmy. E, dobra, w takim razie otwieramy teraz Megaboxa pierwszego w tym odcinku, bo będziemy otwierać jeszcze i sześć itemów! Od razu sześć itemów się trafiło, ludzie. Od razu to mamy Co to będzie? Tak! Gene! Ja nie mogę, a to jest mityczny zadymiarz przecież! Jaki fart, ludzie! Kurczę, to ej, to najlepsze zakupy chyba. To chyba najlepsze zakupy w historii Brawl Stars będą. Dobra, uwaga, gramy w takim razie starcie, bo taka jest zasada. Jak kogoś trafimy z Megaboxa, to wtedy gramy w starcie i musimy nim wygrać. A przypominam, że każdy tysiąc łapek w górę to jest jeden gwarantowany Megabox. Zosta- zaczęliście e, zostawiać więcej łapek, więc teraz słuchajcie, będę po prostu grał tylko i wyłącznie według tego, ile łapek zostawicie, ludzie. E, że na przykład trzy tysiące łapek to będą trzy megaboxy, siedem tysięcy łapek to będzie siedem megaboxów i tak dalej, rozumiecie, prawda? I bang, dobra, został <laughs> rozwalony. Ej, to było dosyć ryzykowne. W każdym razie zostawiacie łapki w górę, bo jeżeli zostawicie dziesięć tysięcy, to otworzę dziesięć megaboxów. Dzisiaj otwieramy sobie sześć megaboxów, a to jest i tak, i tak git wynik, słuchajcie. To jest naprawdę git wynik. Przypominam też, że e, za subskrypcję e, jest bardzo fajnie, tak. Jak zasubskrybujecie, to jest super, dlatego że wtedy nie przegapicie żadnych odcinków epickich, a jak widzicie, naprawdę się staram, żeby robić dla was te odcinki fajne i naprawdę dużo rzeczy kupuję, dużo, dużo forsy wydaję przede wszystkim. Nie wiem, czy nie przesadzam trochę, szczerze mówiąc. O, o, o nie. On powinien niszczyć też to. On powinien też to niszczyć, naprawdę. Okej, uwaga. Dobra, nice. Nice! O nie, El Primo, ziomeczku. El Primo, ziomeczku. Uratuję go! <laughs> Nie udało się, ale wygrałem i to, i to w jaki sposób wygrałem. A, ja nie mogę. <laughs> Przypominam też, że mam sklep z koszulkami, ludzie. Jeżeli ktoś chce kupić, to jest w opisie, znajdziecie go, więc e, fajne koszulki są tam, ale dobra, wygrałem! Udało się, udało się, wygrałem, więc w zamian za to możemy kupić teraz złoty tydzień, mega dobrą ofertę. Okej, uwaga, mamy to, ludzie, mamy to, jest to zdecydowanie rzecz bardzo, ale to bardzo kozacka, dlatego że, e, dobra, dwa tysiące czterysta, mamy gemy i teraz opening pięciu megaboxów naraz, słuchajcie, tak dobra jest ta oferta. Uwaga, pierwszy megabox, pięć itemków, no ale w poprzednim trafiłem zadymiarza, więc nic dziwnego tak naprawdę, a przydadzą się punkty do maksowania tych zadymiarzy. Okej, w pierwszym megaboxie nic się nie trafiło, teraz drugi megabox. Drugi megabox też pięć itemków, też pięć itemków, nie jest to złe. Zdecydowanie złe to nie jest, ale czy jest takie dobre aż? No nie no, nie jest. Nie jest to dobre, ludzie, dlatego że potrzebujemy więcej. Potrzebujemy, słuchajcie, dużo więcej tych megaboxów. Okej, dobra. Trzeci megabox, nic się także w nim nie trafiło. Uwaga, teraz będziemy lecieć po czwartego megaboxa, więc wesprzyjcie teraz to łapką i subskrypcją, bo im więcej dacie łapek... <gasps> Mówiłem? siedem itemów! siedem itemów, ludzie! Co za jazda! Okej, uwaga. Uwaga. Uwaga.
Co się trafi w tych dwóch itemach? Obstawiam jeden zadymiarz i jeden Star Power. Dwa itemki takie, ludzie. Więc uwaga, teraz zostawiaj suba, a ja w zamian za to otwieram. O, pierwszy zadymiarz Bibi! Ja nie mogę, epicki zadymiarz kolejny, czterech na pięciu mam. I drugie, dwóch zadymiarzy w, jednym, w jednej skrzynce? Co to jest, ludzie? Co to w ogóle jest? I to Maxa trafiłem, to jest mój ulubiony zadymiarz. I jeszcze mamy jednego megaboxa, ale epicko. A do nas mamy teraz do zagrania dwie rundki, słuchajcie. Czy do nowych, za- tak, do nowych zadymiarzy trafiły się. Przynajmniej do Bibi, więc możemy od razu ulepszyć. I musimy teraz wygrać dwa starcie, słuchajcie. Tak mega, mega dobre, że po prostu, że po prostu ja w to nie wierzę. No dobra, e, zacznijmy od... Okej, najpierw Max. Najpierw Max i wygramy na pewno z łatwością. Potem Bibi i także rozniesiemy po prostu tą budę. Rozniesiemy tą budę, ludzie. Rozwalimy wszystkich zadymiarzy, którzy z nami tutaj chcą. Którzy to, tutaj z nami chcą konkurować, słuchajcie. Uwaga, o, o. Ej, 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 ej. Sorry, mordo, ale tak nie można. O! O, dobra, to było bliskie, to było bliskie, ale udało nam się na szczęście. Na szczęście nam się udało. Dobra, pyk, okej. Teraz tego. Teraz tego tutaj ziomka. O, o. Spokojnie, on może i masz, mordeczko, swoje, ten, swój bieg, ale ja mam za to przyspieszenie. A? I widzisz, kto jest lepszy? Kto jest lepszy? Ten, kto wygrał, czyli Tritsus. Tritsus jest lepszy. Słuchajcie, no to jest, to jest przysłowie przecież. O, co my tu mamy i czemu? Co my tu mamy i czemu to mamy? O nie. Dobra, spokojnie. Spokojnie. Czy mi się zdaje, czy ten robot wszystkich ludzi porozwalał, tak naprawdę? O, dobra, to konto jest za łatwe jeszcze. Muszę wbić więcej pucharków, żeby jakkolwiek się tutaj konkurowało z kimś. Ej, dobra. Czekajcie, nie idziemy po niego, tylko zbieramy jeszcze. Zbieramy te Power Cubesy wszystkie. Zbieramy wszystkie Power Cubesy, uwaga. Będziemy mieli ich trzynaście, co jest porąbane dosyć. O co chodzi? Co on zrobił właśnie? Co on zrobił? Co tu się stało, ludzie? Nie jestem w stanie tego zrozumieć, ale się jaram po prostu, że dwa megaboxy, a trzech zadymiarzy nam się trafiło. To jest mega, mega epickie, naprawdę. Tak fajnie. A teraz gramy jeszcze Bibi i mamy jeszcze do otworzenia jedną małą skrzynkę, więc sobie jeszcze ją otworzymy na końcu i skoro mamy takie szczęście, to może jeszcze zadymiarz nam się jakiś trafi, ale to już by było porąbane zbyt. Ja już bym w to nie wierzył po prostu. Dobra, a teraz idziemy tutaj na środek. E, zabrać sobie wszystkie naraz. Wszystkie skrzynki naraz bierzemy. Okej, jeszcze dwa uderzenia i pyk! I mamy, uwaga, cztery Power Cubesy! Za darmo zupełnie. Elo. Bang, bang, bang. Dobra.
Został rozwalony, Poco. Piu, piu, piu. Tutaj jest, widzę, robot. Robot rozwalił go. Ej, dobra, możemy się bić z robotem. Wierzę w to. Wierzę w nas. Wierzę w nas, ludzie. Wierzę w nas. Możemy się bić z każdym. Z każdym tutaj się możemy bić, ludzie. Ja jestem tego pewien. To jest kompletnie easy. Uwaga, gdzie jest ta Rosa? Gdzie jest ta Rosa? Okej. Dobra, nie idzie po naszego robota, więc możemy teraz... Teraz możemy rozwalić robota. Okej. Mamy dziesięć! Oni się tutaj pobili, ale on nie ma z nami żadnych szans, słuchajcie. Bęk, masz piłkę. Piu. I rozwalona, rozwalony piłką, jaki trickshot się udał jeszcze. Wow, to jest jedna z najlepszych rund, jakie ostatnio grałem. Naprawdę, to jest po prostu tak mega dobre, że nie jestem w stanie w to uwierzyć. Okej, czy my mamy tutaj... Ej, mamy jeszcze trzy skrzynki. Mamy jeszcze trzy, cztery skrzynki mamy. Jedna tutaj darmowa. Okej, nic się nie trafiło. Ale mamy jeszcze tutaj trzy skrzyneczki, które możemy teraz otworzyć. Okej. Okej. I ostatnia skrzynka w tym filmie. No nic nie było, ale to darmowe skrzynki, ja już masę rzeczy trafiłem, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, bo mi bardzo, naprawdę było to tak fajne, że po prostu... A, nie mogę się doczekać kolejnego openingu. Każdy tysiąc łapek to jest jeden megabox, więc zostawiajcie łapki w górę, a ja wtedy będę otwierał coraz to więcej megaboxów. Więc ja się z wami żegnam, to było na tyle, subskrybujcie, na razie.